Dziękuję bardzo, dziękuję, szanowni Państwo. Kiedy jestem w Kielcach, mieście, które jest jednym z tych w Polsce, gdzie problemy społeczne, napięcia społeczne są szczególnie mocne, to jak mi się wydaje, powinienem przede wszystkim mówić właśnie o tych sprawach. Każda władza w dzisiejszej Polsce musi zadać sobie pytanie, jaka jest w naszym kraju społeczna struktura, w szczególności jaki jest podział społecznego bogactwa. Bo to pojęcie, pojęcie dobra publicznego obejmuje wszystkich obywateli. Nie tylko wybranych, nie tylko tych, którym się udało, ale wszystkich. Jeżeli zadajemy sobie pytanie o podział społecznego grosza, o podział tego wszystkiego, co corocznie wytwarzamy, to zasada równości. Zasada równości, rozumiana oczywiście zupełnie inaczej niż w socjalizmie, musi być brana pod uwagę. Musi być brana pod uwagę przynajmniej w tym sensie, że pewne minimum należy się wszystkim. Może poza tym, którzy odrzucają wszelkie społeczne reguły, którzy uchylają się od wykonywania jakichkolwiek społecznych obowiązków. Bo jeżeli jesteśmy wspólnotą, jeżeli chcemy tą wspólnotę stanowić, to oczywiście mamy prawa, ale musimy mieć także i obowiązki. I zadajmy sobie pytanie, czy ta zasada dzisiaj w Polsce realnie funkcjonuje? Czy jest realizowana w życiu społecznym? Czy jest realizowana przez tych, którzy od pięciu lat już rządzą naszym krajem? Sądzę, że odpowiedź jest jednoznaczna. Nie jest realizowana. Dzisiaj rządzą krajem ci, którzy od początku okresu przemian stawiali sprawy bardzo prosto. Donald Tusk przeszło dwadzieścia lat temu mówił, że choćby w Polsce ludzie mieli umierać z głodu, to są jego słowa, to i tak musimy wprowadzić zasady liberalnej, skrajnie indywidualistycznej gospodarki.
Można ten cytat przytoczyć, także nie boję się w tej chwili procesu. Ale pamiętajmy, u podstaw ideowych tych ludzi, tej formacji, która dzisiaj rządzi, są właśnie tego rodzaju stwierdzenia. I choć nie mogę wykluczyć, że przeszło dwadzieścia lat zmieniło poglądy, nieco je złagodziło, to generalnie rzecz biorąc tego typu sposób widzenia życia społecznego jest dla tej formacji charakterystyczny. Jest charakterystyczny dla obecnego premiera.